Ona w taki sposób. Dysza od myjki Karcher H D pięć na piętnaście C. Yy, przerywa przy strumieniu płaskim. Spróbujemy ją yy, rozebrać. Żeby ją rozebrać, trzeba tutaj zdjąć tą plastikową część. Można ją tu trochę. A, dobra, najpierw trzeba zdjąć, najpierw trzeba wyjąć tą zaślepkę. Ok. I teraz spróbujemy. O! Można podwadzić trochę śrubokrętem. Ja już to wcześniej zdejmowałem, więc to schodzi w miarę łatwo. O, ok. Tak wygląda w środku. Teraz tak, trzeba odkręcić ten mosiężny element. Do tego potrzebny jest na przykład klucz nasadowy w rozmiarze dwadzieścia i ewentualnie klucz płaski, żeby tutaj przyblokować ten plastik w rozmiarze dwadzieścia jeden, albo inna opcja, włożymy to delikatnie w imadło. Delikatnie przykręcamy, wkładamy kluczyk i wykręcamy tą część. Teraz pójdzie już ręką. Te. W środku są dwie takie metalowe kuleczki. No i ta dysza właściwa, którą spróbujemy jakimś siuwaksem wyczyścić. Tutaj w środku jeszcze jest taka czarna, taki czarny o-ring. Przed czyszczeniem jakimiś preparatami innymi niż woda z mydłem pewnie trzeba byłoby go wyciągnąć. Wrzucimy do odkamieniacza takiego. I zostawimy na trochę. Niech popracuje. Dobra, jeszcze kilka razy opłuczemy. Ciach. Jak widać, jest już dużo czystsza, więc ten pomysł z odrdzewiaczem, odkamieniaczem był chyba ok.
Dobra, idę to wypłukać pod zwykłą wodą. Ok, świeci się jak nówka sztuka. Jeszcze tu dmuchniemy. Dobra, <clears throat> będziemy składali. Zmierzymy sobie jeszcze kulki na wszelki wypadek, jakby ktoś zgubił. pięć milimetrów. Tak można przyjąć, pięć milimetrów. Dobra, to też jest, umyłem to wodą z mydłem, bo tu też były takie kamienne zacieki. Dobra, kulki wrzucamy. Raz, dwa. Zakręcamy. Dobra. O, nie, nie będę tego dokręcał tak mokro, mocno. Może to minimalnie w imadle dokręcę. O, dobra. Mocno być nie musi. Ok, to mamy skręcone. Teraz zakładamy tą osłonę. Też sobie tu psikniemy. Dobra. To i gitara. Idziemy testować.
Dobra, teraz kabel.